Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Święty Maciej Apostoł. Uroczystość 14 maja. Z dziejów apostolskich wynika, że święty Maciej należał do najpierwszych uczniów Pana Jezusa. Piotr bowiem po wniebowstąpieniu pańskim tak się odezwał do apostołów. Bracia, musiało się wypełnić słowo Pisma, które Duch Święty zapowiedział przez usta Dawida o Judaszu. On to wskazał drogę tym, którzy pojmali Jezusa. Trzeba więc, aby jeden z tych, którzy towarzyszyli nam przez cały czas, kiedy Pan Jezus przebywał z nami, począwszy od chrztu Janowego aż do dnia, w którym został wzięty do nieba, stał się razem z nami świadkiem Jego zmartwychwstania. Postawiono dwóch, Józefa, zwanego Barsabą, z przydomkiem Justus i Macieja. Święty Piotr był przekonany, że Pan Jezus dlatego do liczby 12 ograniczył apostołów, by byli przypomnieniem 12 synów Jakuba, z których powstało 12 pokoleń Izraela. Nowy Izrael, lud Boży, miał mieć także swój początek w 12 apostołach. Dlatego po śmierci samobójczej Judasza książę apostołów zaproponował na miejsce Judasza wybór jednego z uczniów Pana Jezusa, który najwcześniej do niego się przyłączył i który był tego urzędu najgodniejszy. Gorąca modlitwa do Ducha Świętego poprzedziła wybór, by sam Bóg zadecydował przez losowanie, kogo sobie życzy na apostoła. Święty Piotr nie wiedział, że Pan Jezus sam w sposób cudowny brakującą liczbę uzupełni świętym Pawłem. Dzieje apostolskie informują, że los padł na Macieja i został dołączony do 11. Poza tym jednym opisem powołania świętego Macieja na apostoła nie mamy żadnych o nim źródłowych wiadomości. Według Euzebiusza z Cezarei Palestyńskiej święty Maciej był jednym z 72 uczniów Pana Jezusa. Był pochodzenia żydowskiego, jak na to wskazuje pochodzenie wszystkich apostołów.
Według późnej tradycji święty miał głosić Ewangelię najpierw w Judei, potem w Etiopii, wreszcie w Kolchidzie, a więc na rubieżach Słowian. Święty Klemens z Aleksandrii pisze, że największą zasługą świętego Macieja było wprowadzenie do życia kościelnego i klasztornego daleko posuniętej wstrzemięźliwości i umartwień cielesnych. Źródła greckie podają, że święty Maciej został umęczony w Kolchidzie, krainie Azji Mniejszej, nad brzegami Morza Czarnego na południe od Kaukazu. Ikonografia najczęściej przedstawia świętego Macieja z siekierą lub halabardą. Miał bowiem ponieść śmierć przez ukamienowanie, dobity siekierą czy nawet włócznią. Dlatego był uważany za patrona cieśli oraz rzeźników. Panie Boże, który na miejsce Judasza wybrałeś świętego Macieja na apostoła spraw, abyśmy dzięki niemu mogli otrzymać nagrodę Twojej miłości i osiągnąć zbawienie wieczne. Święty Macieju, módl się za nami. Panie Jezu, Ty powołałeś 12 uczniów na apostołów swoich. A gdy jeden z nich zdradził Ciebie, powołałeś na jego miejsce świętego Macieja apostoła. Powołałeś też świętego Pawła, apostoła pogan. Powołałeś i powołujesz ich następców, papieży, biskupów, kapłanów i drogą sukcesji przekazujesz im swoją władzę najwyższego kapłana. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że dajesz Kościołowi stale nowe i święte powołania kapłańskie i zakonne. Błogosławiony Ignacy Kłopotowski mówi: pamiętajmy, iż narody mają takich kapłanów, na jakich zasługują. Dobry kapłan to dar wielki dobroci Bożej, ale zjawia się tylko tam i wtedy, gdzie go ściąga serdeczna i gorąca modlitwa. A więc módlmy się do otwartego serca naszego boskiego Zbawiciela. Polecajmy Mu gorąco naszych kapłanów. Prośmy Go serdecznie, aby pomnożył ich liczbę w miarę, jak mnoży się liczba Jego wyznawców, by dał kapłanów według serca swego, świętych kapłanów. Módlmy się i prośmy ze świętą Faustyną o moc słowom kapłańskim.
Jezu mój, proszę Cię za Kościół cały. Udziel mu miłości i światła Ducha swego. Daj moc słowom kapłańskim, aby serca zatwardziałe kruszyły się i powróciły do Ciebie, Panie. Panie, daj nam świętych kapłanów. Ty sam ich utrzymuj w świętości. O boski i najwyższy kapłanie, niech moc miłosierdzia Twego towarzyszy im wszędzie i chroni ich od zasadzek i sideł szatana, które ustawicznie zastawia na dusze kapłanów. Niechaj moc miłosierdzia Twego, o Panie, kruszy i w niwecz obraca wszystko to, co by mogło przyćmić świętość kapłana. Panie Jezu, Ty wszystko możesz. Panie Jezu, prosimy Cię także o powołania kapłańskie według Twego serca. Ty, posłuszny woli Ojca, Jezu, Ty oddałeś swe życie dla zbawienia ludzi, stając się wiekuistym kapłanem Nowego Przymierza. Po imieniu wezwałeś apostołów i w mocy Ducha Świętego posłałeś ich do świata, by głosili tajemnicę Królestwa Bożego. Twoja miłość objawiona w Wieczerniku i na Kalwarii uobecnia się dzisiaj dla nas w sakramentach Kościoła. Prosimy Cię, boski pasterzu, pociągnij ku sobie wielu młodych ludzi. Obudź w ich sercach powołanie do służby kapłańskiej i uczyń Twoimi naśladowcami. Niech usłyszą Twoje wołanie i nie lękają się dać hojnie swego życia w darze, poświęcając się dla zbawienia ludzi. Niech nie zabraknie kapłanów, którzy tu, na ziemi, będą przedłużali Twoją misję i budowali mistyczne ciało, którym jest Kościół. Uzdolnij ich do głoszenia Twojego słowa. Wlej w ich serca Twoją miłość, aby nieśli dobrą nowinę ubogim, uzdrowienie chorym i pociechę tym, którzy tracą nadzieję. Przez przyczynę Maryi, wychowawczyni powołań kapłańskich, prosimy Cię, nasz Odkupicielu, daj nam wielu świętych kapłanów, ukształtowanych na wzór Twojego boskiego serca, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.